Dziękuję za udzielenie głosu. Szanowni Państwo, jesteśmy w sytuacji, w której na skutek nie do końca najwyraźniej przemyślanych przepisów narzuconych przez ustawodawcę musimy tę głupotę pielęgnować i twórczo rozwijać, co nieuchronnie prowadzi do powstawania jeszcze większych absurdów. Gospodarowanie odpadami nigdy nie powinno być obligatoryjnym zadaniem własnym gminy, a tak jest od dwa tysiące trzynastego roku, kiedy weszła w życie nowelizacja dostosowująca nasze krajowe przepisy do wymogów unijnych. Problem ma swoje źródło więc nie w naszych lokalnych tutaj poczynaniach, a w trwającej od lat bezrefleksyjnej akceptacji krajowych elit politycznych dla nawet najbardziej idiotycznych i szkodliwych wymysłów płynących z Brukseli. Opłata za gospodarowanie odpadami to kolejny podatek, a nie należność za wykonaną faktycznie usługę. Do tego kwestia jest coraz bardziej przeregulowana, co wpisuje się w sztandarowy program interwencjonizmu gospodarczego i niszczenia konkurencyjności europejskich gospodarek przez unijnych biurokratów, zwany Zielonym Ładem. Każdy powinien móc zawrzeć korzystną dla siebie umowę na odbiór śmieci z profesjonalnie zajmującym się tym i konkurującym na wolnym rynku podmiotem. Byłoby i lepiej, i taniej. Niestety nie jest to możliwe, a najprostsze, najbardziej racjonalne i efektywne rozwiązanie jest zakazane w imię zielonej ideologii ważenia śmieci, rachowania i chwalenia się przez urzędników osiąganiem kolejnych poziomów wziętych z sufitu wskaźników, które dla zwykłego człowieka nie stanowią absolutnie żadnej wartości. W obecnym stanie prawnym nie istnieją mechanizmy umożliwiające gminie wprowadzenie systemu opłat za śmieci, który byłby w pełni racjonalny i sprawiedliwy wobec wszystkich mieszkańców. Zrozumiałym jest, że w tej patologicznej sytuacji poszukuje się rozwiązań dążących do bilansowania się całego systemu w gminie Wieliczka. Jednak wraz z wejściem w życie od nowego roku archaicznych rozwiązań nieprzystającego do polskich warunków, zaczerpniętego z Niemiec systemu kaucyjnego, cały rynek odpadów i surowców wtórnych może zostać zdestabilizowany. Eksperci przewidują przy tym wzrost kosztów funkcjonowania gminnych systemów, co może skutkować koniecznością kolejnych podwyżek opłat dla mieszkańców, szacowanych na poziomie dwadzieścia do trzydziestu procent. Zwracam również uwagę na potrzebę cięcia kosztów funkcjonowania samego gminnego systemu. W ramach unieważnionego w październiku postępowania na odbiór i zagospodarowanie odpadów w latach dwa tysiące dwudziestego szóstego do dwa tysiące dwudziestego siódmego propozycja Zakładu Gospodarki Komunalnej w Wieliczce dla gminy Wieliczka była najwyższa spośród wszystkich pięciu złożonych ofert.
W tym ponad czterdzieści pięć procent wyższa od najniższej zgłoszonej przez podmiot prywatny. Nawet krakowskie M P G O złożyło nam ofertę o niespełna dziesięć milionów niższą niż nasza własna spółka komunalna. To rodzi poważne wątpliwości co do sprawności zarządzania mieniem gminnym i komunalnym. Mając na uwadze to oraz płynące ze strony mieszkańców pojawiające się sugestie dotyczące obniżenia proponowanej stawki od jednego metra sześciennego zużytej wody przy jednoczesnym zwiększeniu przeciętnej normy zużycia przy braku opomiarowania, sugeruję ponowne przeanalizowanie zagadnienia i mocniejsze skupienie się na szukaniu oszczędności zamiast kolejnej podwyżki opłat, bo taki w istocie będzie skutek dla znacznej części mieszkańców bloków i innych budynków wielorodzinnych. Dziękuję.